A jeszcze chciałeś omówić ze mną jakiś fragment z filmu.
Już tak naprawdę nie pamiętam tego filmu <laughs> twojego <laughs> z kitu. To takie urywki mam gdzieś, flashbacki w głowie, ale nie pamiętam całego.
Ale, ale fajnie.
Chyba ten... Tak, fajnie.
<laughs> Dobra, już nie myśl.
Nie, już nie myślę.
<laughs> Nie przypominaj sobie.
<laughs> Aż tak źle było?
Nie, no trochę żenady, ale co?
A nie, tam był chyba jeden taki tekst, e, że to ty wolisz kogoś zranić niż... Tak? Czy coś takiego? Dobrze mówię?
No wiesz co, ja, ja tak zawsze odpowiadam, jak ktoś mi mówi uważaj, żeby tam ktoś cię nie zranił, no to zawsze tak odpowiadam, bo ja miałam parę takich sytuacji, gdzie wiesz, no rozwaliłam się na kawałki, już sobie obiecałam, że tak nie będzie nigdy. No i tak, i się zabezpieczam, muszę być naprawdę pewna, żeby tak to całkowicie oddać serce. Więc no, nie jest lekko.
A ty kogoś zdradziłaś kiedyś?
Wiesz co, ja raz, raz tak, yy, bo to było tak, że ja nie umiałam się rozstać z tym facetem. I za każdym razem, jak próbowałam się z nim rozstać, to on tak reagował, że ja się <clears throat> wycofywałam z tego. No i, no i, no i tak, zdradziłam go z, z facetem, z którym na, za chwilę byłam, nie?
A żałowałaś ogólnie tego, czy byłaś pewna, że...
Nie, nie, nie żałowałam, byłam pewna. Znaczy, jak dzisiaj bym inaczej zrobiła, ale no wtedy tak zrobiłam. Ale nie umiałabym, wiesz, z kogoś zdradzać i patrzeć w oczy i mówić, o, wiesz, kocham cię i wszystko jest super i sypiać z tą osobą i wiesz, coś takiego to, to na pewno, to na pewno nie.
Tak, to jest w ogóle inna historia.
Po prostu to zrobiłam i trzy dni później się rozstałam, no na tej zasadzie.
No nie, no to jest trochę, trochę
A zdarzyło ci się kiedyś kogoś zdradzić?
w życiu?
No.
Pisałem, z, jak byłem w związku, pisałem z inną kobietą nieraz, miałem takie sytuacje.
Okej. Dzięki za szczerość. Myślę, że on jest godny zaufania i tak jak się wypowiada, jak słucham, co mówi, to naprawdę bardzo zyskuje w moich oczach każdego dnia. I w sumie bez sensu <laughs> była ta cała afera. Żałuję, że go wplątałam w to i że bardziej nie byłam za nim. No przepraszam.
Tak naprawdę.
Bo ja się zgubiłam.
Widzę, że chce wierzyć mi, wierzy mi po prostu i myślę, że to jest najważniejsze dla mnie tutaj.